Audiodeskrypcja obrazu Portret zbiorowy rodziny Kopffów. Tytuł: Portret zbiorowy rodziny Kopffów. Autor: Jan Wincenty Kopff. Technika: olej na płótnie. Wymiary: wysokość osiemdziesiąt siedem centymetrów, szerokość sto siedem i pół centymetra. Czas powstania tysiąc osiemset piętnasty rok. Ze zbiorów Muzeum Krakowa. Opis. Obraz w kształcie poziomego prostokąta, oprawiony w złocone, ozdobne ramy, przedstawia portret zbiorowy trojga dzieci z psem, dwójki kilkuletnich chłopców i nieco starszej dziewczynki. Dzieci ukazane są na ciemnym tle, oświetlone mocnym, punktowym światłem w ujęciu trzy czwarte do kolan. Siedzą poważnie, dość sztywno, wbrew dziecięcej naturze, spokojnie pozując artyście. W obrazie przeważa ciemna kolorystyka tła oraz chłopięcych strojów, skontrastowana z jasnymi, punktowo oświetlonymi twarzami portretowanych dzieci, pastelową sukienką dziewczynki i kwiatami wokół niej oraz białą sierścią pieska. Dodatkowo obraz rozświetlają białe plamy chłopięcych kołnierzyków i sierści pieska. Centralną postacią kompozycji jest dziewczynka ubrana w jasno-niebieską, zwiewną sukienkę z wysokim stanem i bufiastymi rękawami. Jej smukłą szyję podkreśla prostokątny dekolt, siedzi frontalnie, spoglądając w kierunku widza, łagodnie się uśmiechając. Gładko zaczesane i wysoko upięte jasne włosy ozdabia wianek z kolorowych kwiatów. Róży, piwonii, tulipanów, lilii, niezapominajek, żonkili i dzwonków. W lewej, uniesionej nad głową ręce trzyma girlandę uplecioną z podobnych kwiatów, podtrzymując jednocześnie sznur kwiatów drugą ręką. Obok niej, po lewej stronie obrazu, siedzi chłopiec o jasnych, falujących niesfornie krótkich włosach. Zwrócony w jej stronę spogląda w kierunku widza. W dłoniach trzyma wiklinowy koszyczek wypełniony również kwiatami. Ubrany w jasnobrązowe spodnie i czarną koszulę z obficie marszczonym tiulowym kołnierzem. Po prawej stronie kompozycji obok dziewczynki siedzi drugi chłopiec ubrany w podobny strój. Zamyślony, z lekko pochyloną głową, spogląda przed siebie. Jego policzki zdobią rumieńce. Na kolanach chłopca leży mały, biały piesek, kudłaty, o spiczastym pyszczku, sterczących uszach i puszystym ogonie. W tle obrazu ciemny pejzaż. Kontekst. Malarz Jan Wincenty Kopff w tysiąc osiemset piętnastym roku sportretował w kameralnej kompozycji trójkę swoich dzieci. Córkę Ludwikę i dwóch synów, Konstantego i Wiktora.
Sprawny warsztatowo obraz jest przykładem mieszczańskiego portretu z epoki Biedermeieru, popularnego w dziewiętnastowiecznym Krakowie. Obraz emanuje spokojnym, uroczystym i nieco sentymentalnym nastrojem, sugerującym niewinność i delikatność dzieciństwa. Obecność psa na portrecie rodzinnym przywołuje zmianę w postrzeganiu psów, która zachodzi na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Choć psy wciąż pełniły różne funkcje użytkowe, pracując jako psy pasterskie, myśliwskie czy stróżujące, to coraz częściej zaczynano je traktować jako najbliższych towarzyszy. W zamożnych domach psy, zwłaszcza małe, ozdobne rasy, były cenione jako zwierzęta salonowe, symbol prestiżu i elegancji. Równocześnie kształtowało się pojęcie emocjonalnej więzi człowieka ze zwierzęciem domowym. Z czasem weszła do użytku nazwa pies do towarzystwa, podkreślająca, że zwierzę stało się niejako członkiem rodziny, a nie tylko pomocnikiem czy strażnikiem. Wzrost popularności małych ras, takich jak różnego typu spaniele czy szpice miniaturowe, odzwierciedlał nowe podejście do roli psa w kulturze i obyczajowości. Na ówczesnych portretach szlacheckich i mieszczańskich coraz częściej pojawiają się zatem sceny rodzinne z czworonogiem, który umacnia wizerunek domowego ciepła, a zarazem podkreśla status majątkowy i towarzyski. Audiodeskrypcja Joanna Gellner. Korekta i konsultacja Adrian Wyka i Elżbieta Lang. Czytał Marcin Baran.